Siema, z tej strony sajlix, odcinek z DEATHRUNa, Flasha. Jeśli mi się wam spodoba, zostawcie subika, dzwoneczkę, które podajcie też Discord, link w opisie. No, a przechodzimy już do DEATHRUNa. No i jeśli chcielibyście więcej takich filmów, to do końca dnia, powiedzmy 6 łapek w górę, to będzie więcej takich filmów, jeszcze zastanowię kiedy. No a my lecimy z DEATHRUNem. Oczywiście <laughs> nie mówię, że go przejdę, ponieważ to jest jednak 100-levelowy DEATHRUN. Jakby nie patrzeć. No ale pierwszy level nie był jakiś super trudny. Nie, czekajcie, to były już dwa levele, dobra. No i pierwsza śmierć. No i oczywiście, <laughs> jeśli będę umierał na jakimś levelu więcej niż dużo razy, że tak to nazwę, to albo będziecie mieli timelapsik, albo... Kurde. Przeszłem tamten level. No albo będziecie mieli po prostu, nie będzie tego, nie? Bo to też troszkę dużo czasu może mi zająć ten DEATHRUN. Kurde, no nie mogę trafić w tą skałkę, dobra. Zobaczmy, co da się zrobić z tym tutaj. No, teraz to moja spacja nie działa, nie? Teraz to moja spacja już totalnie nie działa. PogChamp, że moja spacja nie współpracuje. Ja cię, dobra. Powiedzmy, że jeszcze dwie próby, jak nie dam rady, to będziecie mieli prawdopodobnie timelapsa. Dobra, jest. Siadło. To jest dziewiąty. Dziesiąty. Kurde. Niepotrzebnie mi klikłem w myszkę, nie? Dobra. Już to jest z powrotem. Teraz spróbuję to zrobić na kucaka. No i na kucaka się od razu udało. Dobra. Dobra, to też się udało. Tam nie ma żadnego fajnego kodu. <clears throat> Jeszcze nie mam swojego, ale wiecie, z waszą pomocą mogę go mieć. Dobra, już trochę za daleko pobiegnę. Kurde. Na tym levelu, jak testowałem, <laughs> czy dam radę przejść ten DEATHRUN, czy mam w ogóle jakieś szanse, to na tym levelu właśnie najdłużej utknąłem, że tak powiem. Bo cały czas uderzałem, bo tu wystarczy lekko uderzyć w ścianę i już się umiera, nie? Oczywiście, jeśli chcielibyście pobić mój rekord, jeśli w ogóle przejdę ten DEATHRUN, to macie kod u góry, możecie próbować sami go przejść i pisać w komentarzach, czy wam się udało. A ja nie wiem dlaczego, ale tamten trap jakoś dziwnie, ale mnie zabił.
W ogóle nagrywam taki odcinek, bo wiecie, jest teraz Flash w sklepie, jeszcze nie wiem, czy będzie w niedzielę, bo ja to nagrywam parę dni wcześniej, że tak to nazwę. Nie no, jak ja teraz umarłem, widzowie? No to jakaś tragedia jest po prostu. Dobra, widzowie, ja chyba zrobię wam zaraz cięcie, jak mi się teraz znowu nie uda, dobra. Teraz będziecie mieli timelapsa, prawdopodobnie. Dobra, i tutaj przeszłem ten level po paru minutach dobrych, że tak mógłbym to chyba nawet nazwać. Teraz będzie skoczenie w drzwiczki, tylko jak ja budowałem Deathruna i wcześniej też grałem parę innych Deathranów, to tam było to inaczej, nie? Bo tam mieliście jakby w innej pozycji tego bounce pada. Więc nie wiem, czy to może być takie proste jak wtedy. Ale no spróbujemy, nie? O, wpadłem, dobra. Nie, nawet było to prostsze, niż myślałem, że będzie. Dobra. Czemu ja uderzyłem tymi kilofami? Ale jestem idiotą, widzowie, naprawdę. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że nie do 50 levelu to dojdę, bo też nie mam dużo czasu na ten deathrun. Dzisiaj ja chciałbym spróbować też przejść parę leveli w nim. Oj, się przylagowało mi. O, dobra, odlagowało się. Dobra, skoczek narciarski jestem, kurde. Dobra. Ej, co? Ej, no, <laughs> dobra, checkpointa przynajmniej zaliczyłem, ale co tam się stało w ogóle? Dobra. Ty, jak ja tego checkpointa niby nie zaliczyłem? Przecież mi nawet pokazało, że go zaliczam, dobra. Ło, dobra, udało mi się. 23 level. Tutaj też, jak robiłem ostatnio ten deathrun, przynajmniej próbowałem go przejść, to też na chwilę usunąłem, bo wiecie, ja cały czas jakby odbijam w złą stronę, nie? I to jest dla mnie trudne skoczyć na ten pachoł ogromny. Dobra, raz, dwa, trzy. Kurde, ześlizgnąłem się z niego. Przypał, widzowie. Ja sobie daję tak z półtora godziny ten maksymalnie, nie? Bo nie chcę też marnować dnia, bo jest piękna pogoda, że tak to nazwę. No, dobra. Czy mi się uda to przejść? W ogóle jak ja to nagrywam, to za parę dni wchodzi nowa ekipaka. No i przylagowało mi gierkę. Czemu? Widzowie, powiedzcie mi czemu? No miały być dobre te FPS-y na tych nowych filmach. Miało nie lagować. No ale laguje i tak. I ocenicie w ogóle, widzowie, skina tego Flasha. Nie no. Oceniajcie skina Flasha w komentarzach, bo jak dla mnie on jest dosyć fajnie dopracowany, bo ostatnio sobie zacząłem oglądać serial Flasha na Netflixie i bardzo fajnie mi się go ogląda. Dużo, że tak powiem, zagadkowych akcji tam się dzieje. No jak tam niby nie doskoczyłem, no?
Mój kolega ostatnio powiedział, że deatruny Fortnite, znaczy no tak oczywiście dla żartów, nie? Że deatruny Fortnite to kiedyś będzie kara we więzieniu. <laughs> Że oni będą się znęcali nad ludźmi się we więzieniu. Jak wiecie, że jako praca we więzieniu, to się na karę śmierci będzie można by grać DEATHRUN. To na przykład w USA, nie? I to, jeśli nie zrobią DEATHRUNu, to wiecie. To śmierć, że tak nazwę. Oczywiście YouTube nie o to mi chodziło. <laughs> No. Kurde, czy ja to przejdę ten poziom? Bo ja bym chciała, żeby ten film nie trwał jakoś dużo, na przykład z 20 minut, tylko max 15. A to może troszkę dłużej potrwać, niż mi się wydawało, że będzie trwało. Dobra widzowie, ja spróbuję przejść ten level i wtedy się widzimy. Dobra widzowie, bo na drugiej szansie, jak zacząłem, to zrobiłem to. <laughs> Więc jest gijonie. Dobra. Ty, to było łatwiejsze, niż mi się dało, że będzie. Dobra. Lecimy dalej, mamy 25 level już. Nie jest źle. Nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Tylko z tego, co ja wiem, to za chwilę to będzie dopiero trudny poziom, nie? Ja przepraszam to, jak wam laguje, tylko że mi też ta gierkę przycina strasznie mocno. Ja nie wiem, o co chodzi właśnie. Co mnie zabiło, przepraszam? Bo nie wiem. Kurde. Ej, jeszcze mi tam checkpointa nie będzie. Poczekajcie widzowie chwilę, ja muszę zrobić jedną przerwę i zobaczyć jedną rzecz. Dobra, tu jestem już, tu musiałem sobie zmienić ustawienia graficzne, bo nie wiem, ale coś mi dzisiaj przycina jakoś troszkę. No i co? Ej, dlaczego mnie jakby to nie jest mój internet, nie? To jest gra, coś jest z grą w aktualnym momencie. O! Dobra, doskoczyłem. Z tego co wiem, to jest teraz taka kulka. O, trafiłem w nią niby, ale niby nie, dobra. Pokczam. Dobra, jestem teraz tutaj. O! I to jest jeden z trudniejszych leveli. Dobra, widzowie, tu trzeba się skupić. I omyślić taktykę, jak dolecieć tego bouncepada, bo ja z tego bouncepada jakby muszę trafić w drzwiczki tam, nie? I to trzeba zrobić na raz, widzowie, bo jak ja tego nie zrobię na raz, to no, może być dosyć bardzo trudne nawet. O, power jumper był robiony jak nic. O, dobra, dobra. Kurde, trochę za nisko, trochę za nisko byłem. Trochę za nisko byłem jednak, ale jesteśmy już blisko. Że mógłby nawet powiedzieć, że jesteśmy blisko, chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. O! No i teraz moja spacja nie współpracuje, nie? No jak zawsze, jak coś trzeba zrobić, to moja spacja przecież nie działa. <sighs> Dobra, lecimy. Nie no. Ja wczoraj w ogóle chyba przez pół godziny siedziałem na tym levelu, jak testowałem go. To przez pół godziny siedziałem i wtedy <laughs> zrezygnowałem już. Dobra, przeskoczone.
No, teraz to ja nawet nie miałem blisko tego bouncepada. Kurde. Jakby ja nie wiem, jak tam wskoczyć, wiecie? Poczekajcie, czy ja jestem w stanie się rozpędzić z dwóch kratek? No niby jestem się w stanie tak rozpędzić. Nie. Dobra, to ja przechodzę ten level i się widzimy. Dobra, tutaj przeszedłem ten poziom po jakieś pół godziny ponad. I szczerze? <laughs> Zero Frag Challenge było dużo prostsze. A tak między nami tylko. No naprawdę, Zero Frag Challenge było dużo prostsze. <laughs> Ja szczerze myślałem, że tego level nie przejdę, bo tam naprawdę chyba z 40 minut siedziałem. Nie, przed drzwiczkami się zabiłem, najgorzej, dobra. No ale lecimy dalej po tych 40 minutach prawie. No jak to mówił, się będzie łatwo, no nie? No i nie, ja nie rozumiem praw fizyki w tej grze, widzowie, naprawdę. Ja już jestem za tym, ale to i tak jakoś tam mnie ułamkiem. <sighs> Poczekajcie, zróbmy to na może na kucaka, widzowie. No, na kucaka to będzie dobry pomysł chyba. No, widzicie? Tak to właśnie trzeba robić. I kolejne tako. I kolejne tako. I kolejne już. No już nie tak, o widzowie, nie? Już nie aż tak bardzo łatwe to jest, nie? Widać, że teraz już jest. Okej, rozumiem. Rozumiem twórcę tej mapy. Nie, co ja mam, że ja tą myszkę wciskam? No to jest jakaś tragedia. Co ja mam, że ja bym tą miskę cały... Nie miskę, <laughs> co ja gadam. Myszkę cały czas wciskam. Czemu ja ją wciskam? Dobra, przeszłem. Jezu. Wow. Wytłumaczyłby mi ktoś może, co ja właśnie zrobiłem? To jest dobre pytanie. Czy tu trzeba na coś skoczyć, czy tu wystarczy skakać po tych kółeczkach? Ja nie rozumiem tej gry, naprawdę. Czy to ja aż jestem aż tak głupi, czy to ta gra jest aż taka mądra? Albo nie wiem w sumie, czy ja aż tak mądry jestem, że tego nie umiem przejść. Ale jestem już na 40 levelu, nie jest aż tak źle, jakby się wydawało, że mogłoby być. Dobra, skoczyłem. I jesteśmy level dalej. A, czyli woda zabija, ja muszę jeszcze tego trapa jeszcze jakoś ominąć, okej. Zaczaiłem. Co gdybym ja... A nie, w sumie tam nawet nie mam jak skoczyć. No, dobra, nie było pytania. Dobra.
Kurde, nie wziąłem rozpędu. Dobra, do tego na pewno trzeba wziąć rozpęd i to już widzę, że do tego właśnie trzeba wziąć ten rozpęd. Większy niż nic, że tak to nazwę. Dobra, jeden. I to jest podobny level do tego, co był na początku, że co trzeba było wskoczyć na ten pachołek, tylko to jest trochę grubsze i dłuższe, nie? Więc tego się raczej nie powinienem ześlizgnąć. Ale na to będzie trudniej skoczyć, bo to jest chude, kurde. Kurczę, kurczę, kurczę. Dobra, widzowie, jest ostatnia prosta, żeby przejść ten level. Ja poczekam, aż mi odlaguje, bo za każdym razem, jak zaczynam nagrywanie od nowa, to mi przylagowuje. Dobra. Dobra, Jezu, ja zapomniałam o tym trapie tak totalnie, nie? Dobra. Dobra, jestem teraz tutaj. Ja to miało być... Dobra, <laughs> teraz będzie skakanie po pachołkach dopiero. Ej, gdzie mnie zrespić sobie? Jeszcze... Dobra, nie jest aż tak źle, jakby mogło być. No, też nie jest dobrze. Ja w takim skakaniu po tych pachołkach ewidentnie jestem najlepszy. Więc to może chwileczkę mi zająć, ale dosłownie chwileczkę. Dosłownie chwileczkę mi to może zająć. <gasps> O nie, ja widziałem to. Bo wcześniej jak sprawdzałem tą mapkę na powtórkach, to ja to widziałem. Nie wiedziałem, który to jest level, ale wiedziałem, że coś takiego tu jest. Dobra, dobra, ja wiem, jak to zrobić. Wiem, jak to zrobić. Wiem, jak to zrobić. Kurde, wiem, że tam trzeba wskoczyć, bo jak tam pójdę do przodu, no ja wiem, co tam będzie napisane. <laughs> Więc ja bym tam chyba nie szedł. Dobra. Trzeba jakoś oskamować tą grę na kasę. Dobra, dobra, ugraliśmy to. Łatwe te levele, widzę. Łatwe, łatwe te levele, że tak powiem. Teraz nas coś gdzieś popycha, to wiem. Dobra, teraz jesteśmy na takim levelu. Poczekajcie, widzowie. Dobra, jestem już, widzowie. Skaczemy na lotni. I teraz mamy takie levele tutaj, dobra. Jak ktoś tam mi też laguje, nie tylko wam. <laughs> Żeby to nie było. Dobra. Ło, kurde. Ole level. <laughs> Trudny, oczywiście. Po prostu na łatwy level, widzowie. To będzie trudne do ugrania, że tak powiem. Spróbujemy.
Aha, tam nie można, dobra. A myślałem, że tam można, dobra, to tak. To wtedy tam nie lecimy, ewidentnie. Czekajcie, bo tutaj są gdzieś coś takiego, ale to mnie pewnie zabija. Tak obstawiam. Ale to mnie wypycha w to, dobra. Czy tam mam jakieś inne drzwiczki? Czekajcie, muszę to przeanalizować tutaj z góry. Przejmę tamtędy bokiem, dobra. Bo tam nie wygląda, jakby miało coś być. A, no dobra. <laughs> To już wiem, dlaczego tam nie wygląda, jakby coś miało być. Lecimy dalej. To jedna droga, która nam została, to chyba ta, nie? A nie! Dobra, widzę, widzowie, to tu trzeba zrobić. Dobra, widzę, widzę, widzę. Widzę drzwiczki, dobra. Przejrzałem się i teraz już wiem, że to będą te... Kurde, ale musimy wtedy tam bokiem pójść, tak jak przed chwilą poszedłem do tamtych. Więc poczekajcie, widzowie. My to przejdziemy jeszcze, widzowie. Czekajcie, bo... Dobra. O, ale lecimy. Dobra, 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 ja tam dobiegnę, ja tam dobiegnę. Będziemy mieli 54, widzowie. Dobra, mamy to, widzowie. Mamy to, dobra, co teraz my tu mamy? Lecimy na dół i tu będzie trzeba tutaj prawdopodobnie. Ale że tak prostego levela nie przeszłam? Kurde. Się przyzwyczaiłem raczej do tych trudnych, do tego. I teraz to nie wyszło. Dobra. No i teraz no... Czekajcie, czy ja wziąłem checkpointa? Dobra, teraz na pewno go wziąłem. Łódź! Ale mi laguje gierkę, widzowie, poczekajcie. Dobra. Już nie laguje mi aż tak. A, dobra, ale to trzeba zrobić na raz, no to... Kurde, trzeba to wtedy na raz zrobić. Ja wiem, że 100 level na pewno nie przejdę, bo mam jeszcze parę minut tylko, więc... Ale spróbuję dojść przynajmniej do tego 60. Aha. Dobra. Teraz już umarłem. Żeby był honor, to przejdę ten 60 jeszcze. O kurde. Tego to się tam nie spodziewałem, szczerze. Szczerze, tego tam się nie spodziewałem aż tak jakoś super mocno. Dobra. A, no teraz to ja w ogóle prędkości nie wziąłem. Tutaj też trzeba tą prędkość jednak wziąć, tak jak w tych wcześniejszych levelach. Dobra.
Jest te I am you flash. O, no i nie rozchodzi. Ej, znowu utknąłem w tym samym miejscu i znowu mnie to nie zabiło, więc pogczampy do tej gierki. Dobra, więc ja to przechodzę i się wtedy będziemy widzieć. Dobra, więc sobie przeszłem ten level. Nie był on jakiś super trudny, ale też nie był on. Aha, dobra. O, dobra. Dobra, to trzeba tak. To jest prawdopodobnie z miniaturki obrazek. Tak mi się to wydaje, że to właśnie chyba będzie na miniaturce. Myślałem, że będzie to proste, szczerze, nie? Ja myślałem, że to potem będzie można może tak prosto przebiec, ale to ewidentnie nie jest to. No, ewidentnie nie jest to. Jest trudniejsze niż mogłoby się zdawać, że jest, szczerze. Wygląda na takie proste, nie? Że taki zygzaczek się po nim po prostu pobiegnie, ale jak ja to teraz biegnę, no to nie. Zdecydowanie nie. Kurde, teraz na ostatnim się ześlizgłem z tego. Jeszcze z tego co ja wiem, na tym DEATHRUN to jest... Są trolle, nie? W niektórych miejscach. Nie, za szybko tą spację teraz wcisłem. Raz nie działa, raz za szybko. Tragedia, widzowie, naprawdę. Ja mam jeszcze około pewnie jakieś 5 minut na ten DEATHRUN. Dokładnie wam powiem, no 5 minut mam na DEATHRUN. I jeśli... No, czekajcie. Jesteśmy na równym na 60 levelu, więc teraz w te 5 minut chcę przejść jak najdalej, nie? Ale coś mi się zdaje, że no ten level może być trochę trudny, ale chciałbym go przejść na filmie, bo wiecie, jak jest na miniaturce, to trzeba. Przynajmniej ten level na filmie przejść. Dobra. Uznajmy, że ten DEATHRUN jest 60-levelowy, ok? Dobra, spadłem. Nie ma to jak być idiotą, widzowie, w tej grze komputerowej, no. Dawaj, sajlix, dawaj, dawaj, sajlix, ugrasz to. Coś mi się zdaje, że będzie z tego naprawdę dobry odcinek, nie? Z tego, jak ja się irytuję w tej grze, to musi być dobry odcinek. To nie ma szans, że to nie będzie dobry odcinek, nie? No, ja cię pierdzielę w tą grę. Ajajajaj. No nie idzie, nie idzie. Nie. Oj, dobra, ja wiem, jaki teraz mik na ten wytestuję, tylko nie ma ani chwili się na zastanawianie się, nie? Bo jak się tutaj zatrzymasz, to wtedy już tego nie przeskoczysz, że tak powiem, bo to trzeba zrobić na raz też. Jakby nie patrzeć, dobra, lećmy. Dobra, jest. Dobra, lecimy dalej, widzowie.
65 to jest mój cel na dzisiejszy odcineczek. Level. Że tak powiem, ale dobra. Może zaprzestańmy na tym, że ten DEATHRUN jest 60-levelowy. No i oczywiście, jeśli się spodobał, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, dajcie coś w opisie, no a jeśli już z wami żegnam i pamiętajcie, że sobie zostawić te 6 łapek do końca dnia, to wtedy będzie więcej takich filmów, bo na przykład jeden z moich widzów, pozdrawiam Kołodzieja, wpadł na mojego Discorda, dał mi pomysł na odcinek i prawdopodobnie będzie, jeśli zrobicie 6 łapek pod tym filmem w jeden dzień, no w sumie w niedzielę, bo te filmy wlatują w niedzielę, to albo będzie prawdopodobnie w środę, albo za tydzień, w sensie w przyszłym tygodniu w niedzielę, bo podał mi fajny odcineczek, więc ja się już z wami żegnam i nara.